Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezwykle miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A dzisiaj mam dla Was dwa kolejne pokrowce do Nintendo Switch. Pokrowce w przypadku jednego trochę może za dużo powiedziane, to jest bardziej grip, ale to już jest pokrowiec pełną gębą. A te produkty to T P U Carbon, bądź T P U Carbon, jak to woli, oraz Carbonox. Obie propozycje naprawdę ciekawe, aczkolwiek z zupełnie innych kategorii wagowych. To jakby one się nie mogą spotkać na jednym ringu, bo to nie ma najmniejszego sensu. Tak jak powiedziałem, to jest jakby etui pełną gębą i w ogóle bardzo ciekawe. A to natomiast jest po prostu grip. Tego nie można do końca nazwać pokrowcem, tego nie można nazwać etui moim zdaniem, co nie znaczy, że nie ma sensu. I zaczniemy sobie w ogóle w takim razie od T P U Carbon. I na początku rozwiejmy wszelkie wątpliwości, ponieważ mają podobne dosyć nazwy oba te produkty i Carbon tu się przewija w nazwie. Nie, nie są w żadnym wypadku wykonane z karbonu, ani z kevlaru, ani z nomexu, nic w ogóle z tych rzeczy. Choć na T P U Carbon znajdziemy z tyłu imitację splotu właśnie takiego węglowego. Imitację spoko wykonaną, tak naprawdę no to tak na pierwszy rzut oka nikt nie pozna. Ale tu nie chodzi o to, żeby w żaden sposób w ogóle dyskredytować czy tam wyśmiewać. Po prostu no jakby nazwa pasuje mimo wszystko do designu jak najbardziej. I ogólnie rzecz biorąc, wszystko tutaj się zgadza, choć wygląda to rachitycznie, wygląda to tak jakby niewiele mogło zrobić i niewiele potrafiło, a tymczasem potrafi jedną bardzo kluczową rzecz moim zdaniem. No bo właśnie, nazwałem to gripem i będę się upierał przy tej nomenklaturze. To nie jest etui, to jest grip. To ma delikatnie co najwyżej cechy etui i rzeczywiście jest w stanie cokolwiek ochronić, ale przede wszystkim dorzuca nam właśnie dwa gripy, przez co bardzo korzystnie wpływa na ergonomię urządzenia. Goły Switch dla mnie nie nadaje się w zasadzie do grania. Po prostu nie mam co zrobić z palcami. A trzymanie tak płaskiego urządzenia w ten sposób, właśnie jak tablet po prostu, którym bez mała jest, i próbowanie używać kontrolerów w moich rękach nie działa. Ale sprawę z, od, i w pierwszym Switchu, i w drugim załatwiają właśnie tego typu gadżety. Wystarczy, że mamy tutaj taką wypukłość nabudowaną po prostu i palce mają się na czym oprzeć. Ale co istotne i co akurat warto podkreślić, bo nie wszystkie tego typu nakładki to mają, to ma też takie wyraźne wyprofilowanie ergonomiczne również na boki. Tutaj naprawdę ładnie układa się nasza dłoń i to dobrze po prostu pasuje, moim zdaniem przynajmniej do dłoni moich gabarytów. Wydaje mi się, że trochę mniejszej, trochę większej, to myślę, że będzie wszystko w porządku. A nawet nie tylko w porządku, po prostu <laughs> będzie znacznie lepszy experience z grania Nintendo właśnie w tej formie handheldowej niż na nagim urządzeniu. I pomimo, że dopóki nie założymy tego na urządzenie, jeszcze raz to zdejmę, żebyście to dokładnie zobaczyli, to nie wygląda na coś, co miałoby jakkolwiek wpłynąć szczególnie na to, jak się używa takiej konsoli jak Switch, a tymczasem wpływa, wpływa naprawdę bardzo, bardzo sensownie. Także jeżeli nie szukacie etui z naprawdę wysokim stopniem ochrony, który będzie takim faktycznym pancerzem po prostu nabudowującym tą konsolę, tylko szukacie czegoś właśnie lekkiego, co nie dołoży wam wagi w sposób odczuwalny prawie wcale, no bo to naprawdę, tu nie czuć różnicy. Waga jest absolutnie nieodczuwalna.
Jeżeli chodzi o konstrukcję, w zasadzie tylko korzyści. Jakby się bardzo uprzeć, to można by się przyczepić do jednej rzeczy. To to, że ten rand, który tworzy się nam tutaj wokół, jest dosyć blisko bumperów L i B. Ale czy tak naprawdę to może przeszkadzać? No czuć go pod palcem. Tyle, że przyciski L i B w Nintendo mają tak niski skok, że one bardziej przypominają tak naprawdę, moim zdaniem, to przyciski z myszki niż przyciski z normalnego, porządnego pada. Więc wydaje mi się, że pomimo, że jakby tutaj czuć, ten palec się układa trochę na tym rancie, a trochę na bumperze, nie jest to żaden problem tak naprawdę większy. To jest ewentualnie kwestia przyzwyczajenia się po prostu do tego, że coś tu jeszcze pod palcem mamy. Ale z drugiej strony no ten rand cały sam w sobie no, ma też trochę sensu, no bo po prostu on ten narożnik nam tutaj chroni. A co dalej? Bo mamy praktycznie same plusy. Ponieważ dół jest otwarty, to mamy dostęp i do kickstandu, w związku z tym mamy dostęp do złącza kart pamięci i nie ma również najmniejszego problemu, żeby Switcha w T P U Carbon zadokować. Bez najmniejszego problemu mieści się w doku, tu nic nie trzeba wciskać na siłę, chodzi leciusieńko. Także jeżeli na przykład chowacie doka za telewizorem, to nie ma problemu, jedną ręką włożycie, wyjmiecie, tu nic się nie będzie zacinać, nic nie będzie zawadzać. Spoko. Wykonanie też moim zdaniem jest bardzo przyjemne, fajnie to się konotuje ze stylistyką samego Nintendo. Te zmatowione części mają no naprawdę identyczny właściwie odcień szarości, zlewa to się pięknie. Te wstaweczki z tego niby karbonu wcale nie wyglądają źle. Gripy mają fajny taki bieżnik, także nie prześlizgują się pod palcem. I ogólnie wszystko tak naprawdę dobrze leży w dłoni i stawia taki przyjemny, satysfakcjonujący opór po prostu naszej skórze. A dzięki temu, że na przykład te fragmenty wszystkie są zmatowione, a nie są z takiego połyskującego, wiecie, super gładkiego T P U, to też nie ma tego wrażenia, że to się po prostu zlepia z naszą skórą. To po prostu stawia przyjemny opór, ale nie skleja się, nie ma takiego nieprzyjemnego wrażenia właśnie, że coś nam się zlepiło, a to się może zdarzyć, wiecie, no zwłaszcza, że się gra dosyć długo, ręka potrafi się delikatnie spocić i wtedy ten kontakt z takim właśnie gładkim zupełnie T P U albo gładkim silikonem nie jest wcale moim zdaniem przyjemny. Oczywiście mamy też dostęp do wszystkich przycisków, są otwory na wywietrzniki, jest dostęp do złącza jack, jest dostęp do złącza U S B typu C oraz do szuflady na kartridże. Wszystko na swoim miejscu, wszystko z łatwym dostępem. Nie ma tylko żadnego patentu na szybkie wypinanie Joy-Conów, ale tu też bym się jakoś bardzo szczególnie nie czepiał, bo całe etui się po prostu bardzo łatwo i bardzo szybko ewentualnie ściąga. Zdejmuje w zasadzie, wiecie, no jednym ruchem po prostu. I jak dodamy do tego, że jest to gadżecik w zupełnie fajnej cenie, bo za raptem trzydzieści dziewięć złotych, gadżecik, który moim zdaniem naprawdę poprawia ergonomię, to nie pozostaje mi naprawdę nic innego, jak tylko z czystym sumieniem wam to polecić. Jeżeli szukacie prostego, funkcjonalnego gripu kompatybilnego z dokiem, łatwego do zakładania, zdejmowania, ale fajnie wpływającego na ergonomię, naprawdę warto się tym zainteresować. A teraz Carbonox. No i tu jest też moim zdaniem, moi drodzy, ciekawie. Bardzo ciekawa konstrukcja i ostatecznie ciekawa funkcjonalność, ponieważ mamy tu etui dwuczęściowe. Etui, które również ma gripy, etui, które również będzie poprawiało ergonomię i jednocześnie etui, które moim zdaniem załatwia w zasadzie ewentualną potrzebę korzystania z futerału właśnie dzięki tej osłonie na front.
Na co dzień w zasadzie możecie korzystać tylko z tej części. Nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli wasz Switch przeważnie mieszka sobie w domu, ale lubicie sobie gdzieś usiąść wygodnie w fotelu, czy nawet położyć się w łóżku, czy na kanapie i złapać sobie Switcha w ręce, no to w zasadzie nic więcej wam nie jest potrzebne. I o ile właśnie, no wiadomo, warto mieć jakąś formę case'u, no bo nawet właśnie z takiej kanapy czy z fotela gdzieś tam nieostrożnie odłożony Switch potrafi się zsunąć na podłogę. Więc zabezpieczenie go jest tutaj jak najbardziej sensowne. Tu jest już naprawdę gruba warstwa T P U dookoła. Poza narożnikami Joy-Conów z triggerami, z butonami, te są tu zupełnie otwarte. Także mamy trochę przeciwieństwo T P U Carbon, gdzie właśnie mówiłem o tym, że niektórym może się nie podobać właśnie ten fragment tutaj T P U, który no, nie nachodzi na bumpery, ale jest po prostu bardzo blisko nich. No tak, tutaj mamy znowu wszystko otwarte. No i to jest w związku z tym pytanie właśnie już do Was, czy wolicie właśnie w ten sposób, żeby mieć jak najlepszy tak naprawdę komfort grania, żeby nic wam tutaj nie zawadzało, czy wolelibyście jednak mieć to częściowo osłonięte? No tutaj jest otwarte. I szczerze powiedziawszy, ja nie będę tutaj tej kwestii rozstrzygał, czy tak jest lepiej, czy tak jest gorzej. Mogę oczywiście podzielić się z wami swoim zdaniem i moim zdaniem tak jest lepiej. Ale czy w związku z tym mamy nieco niższy poziom ochrony? No mamy, tak, mamy, ale komfort grania mamy wyższy. Ale pomimo tego, że mamy tutaj otwarte narożniki, no to Carbonox jest z całą pewnością już takim etui pełną gębą. Cały tył jest zasłonięty. Joy-Cony są mocno nabudowane gripami, te gripy są większe w ogóle niż w T P U Carbon. I tutaj też czuć już trochę przyrost wagi. Tutaj już nie możemy udawać, nie możemy mydlić sobie oczu, że nic się absolutnie nie zmieniło. Nie jest to duży przyrost. Termoplastyczny poliuretan, z którego to jest w stu procentach wykonane, nie jest bardzo ciężkim materiałem, ale tutaj jakby już czuję różnicę. Tyle tylko, że właśnie tego T P U tutaj po prostu wszędzie jest dużo. To jest etui, które jeśli nie upadnie którymś z tych rogów, to naprawdę jest pewnie w stanie ochronić przed niejednym upadkiem Switcha. A jednocześnie też wydaje mi się, że naprawdę całkiem fajne wrażenia z gry zapewnić. No z gry oczywiście w formie handheldowej, właśnie przez to, że ono jest dobrze zaprojektowane również. Ono dobrze leży w dłoniach. I tak samo jak T P U Carbon również zapewnia dostęp do wszystkich przycisków oraz złącz, za wyjątkiem złącza kart microSD, bo nie mamy tutaj dostępu do kickstandu. Także to można akurat już podczytywać rzeczywiście za pewnego rodzaju wadę Carbonoxa, ponieważ nie zapewnia on nam dostępu do nóżki, do podpórki, a nie zapewniając nam dostępu do podpórki, nie zapewnia nam jednocześnie oczywiście dostępu do ukrytego pod nią, y, złącza kart pamięci. Także cena, jaką płacimy tutaj za rzeczywiście całkiem solidny poziom ochrony, to jest brak dostępu do podstawki oraz brak dostępu niestety, moi drodzy, do doka. Carbonoxa do doka nie wciśniecie, jakbyście się nie starali. Gdzieś tu tak w połowie wysokości utyka i niestety nie chce wejść dalej. Jak go zobaczyłem pierwszy raz, to pomyślałem, o, to się może udać, ale no niestety nie. Już widzę, że dok mi pręży po prostu Próba wciśnięcia go do końca skończyłaby się połamaniem stacji dokującej, także nie polecam tego robić. Więc jest to etui dla tych z Was, którzy więcej grają właśnie w tej formie handheldowej, przenośnej niż w formie zadokowanej. No i ma to zdecydowanie sens, no bo tak, to jest etui dla tych z Was, którzy też prawdopodobnie chcieliby z konsolą się przemieszczać, ponieważ mamy właśnie jeszcze tą pokrywę na front. Pokrywę nie da się moim zdaniem akurat znowu ukryć, że bardzo, bardzo funkcjonalną, bo właśnie tak jak mówiłem od razu na samym wstępie, w tej formie to w zasadzie załatwia nam sprawę ewentualnego futerału, jeżeli chcemy sobie na przykład wrzucać Switcha do plecaka, jeżeli gdzieś się przemieszczamy, czy nawet nie wiem, do walizki, do torby. W przypadku Carbonoxa tego typu właśnie futerał staje się zbędny. To jest mocna pokrywa z naprawdę twardego poliwęglanu. Poliwęglanu, który też, pamiętajcie, on nie opiera się bezpośrednio na obudowie czy na ekranie samego Nintendo. Ten poliwęglan opiera się na elementach z T P U, więc tutaj jeszcze jest delikatny dystans tak naprawdę i to nawet czuć, no bo to nie jest tak, to jest tylko tworzywo sztuczne i oczywiście jestem w stanie to docisnąć i czuję, że tutaj po prostu jest ten moment, w którym dopiero to ewentualnie zaczyna stykać się z ekranem. A tak, to osłania pięknie wszystko, właśnie łącznie z tymi dosyć wrażliwymi elementami, takimi jak tutaj bumpery i triggery. I to wszystko dostajecie w etui za sześćdziesiąt pięć złotych. Naprawdę kompleksowa ochrona za bardzo sensowne pieniądze. I tylko z jednego powodu tak naprawdę sam się na to nie skusiłem, bo uważam, że ogólnie rzecz biorąc to jest fajny deal. To właśnie kwestia tego, że to nie pasuje do doka, a chciałem mieć bardzo case, który po prostu spełnia moje oczekiwania, jeżeli chodzi o ergonomię i nie muszę go zdejmować, żeby zadokować Switcha. Mi to dosyć często po prostu się zdarza, że ja dynamicznie dosyć przechodzę z trybu zadokowanego do trybu handheldowego i chcę mieć etui, które mi to zapewnia. No ale jeżeli w waszym przypadku tak nie jest i na przykład przeważnie gracie jednak w formie handheldowej, bądź odwrotnie, bardzo rzadko zabieracie ze sobą Switcha i on jest głównie na przykład zadokowany gdzieś sobie właśnie koło telewizora, ale jednak od czasu do czasu chcecie go zabrać, chcecie mieć coś prostego, ale funkcjonalnego, co będziecie mogli ze sobą zabrać, na przykład nie wiem, chociażby w długą podróż pociągiem czy samolotem, bez ryzyka, że Switch wam się uszkodzi, no to też tak naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Carbonox nie sprawdzi się moim zdaniem tylko u tych z was, którzy podobnie jak ja często po prostu migrują między trybem handheldowym i zadokowanym. Ale poza tym naprawdę nie mam żadnych większych zastrzeżeń. Materiałowo bomba. Wygląda naprawdę całkiem solidnie. Od strony ergonomii, gripów naprawdę robi robotę, a ta pokrywa frontowa naprawdę super daje radę, właśnie jeżeli chcemy sobie to przetransportować gdzieś luzem w torbie czy plecaku. A zatem oba te produkty od Tech-Protect naprawdę z czystym sumieniem Wam polecam. Powiedziałem uczciwie, co mi w nich gra, co mi ewentualnie w nich nie gra i dla kogo ewentualnie uważam, że te produkty będą dobre bądź nie. To jest rozwiązanie z jednej strony kompletne, ale z pewnymi ograniczeniami. To nie wpływa na żadną z kluczowych funkcjonalności urządzenia, ale za to daje bardzo, bardzo mało ochrony. Także zdecydowanie są to rozwiązania dla dwóch różnych typów graczy. Którym z nich jesteście, to już musicie ocenić wy.
Ja po prostu mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować tymi produktami. Jeśli tak, to jest mi rzecz jasna niezmiernie miło. Znajdziecie je oczywiście na naszej stronie oraz w naszym sklepie w serwisie Allegro, do których to linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Cześć!